I właśnie a propos jeszcze agentów, może to nie są agenci, ale jest ten projekt, który też obił się bardzo mocno o uszy, czyli sześć L L M-ów, które handlują na perpach, na kontraktach, na Hyperliquid, więc jest, nie wiem, widziałeś pewnie, może...
Widziałem ten wykres, tak.
A, no właśnie. I tam jest na przykład podobny prompt albo ten sam prompt, ale troszkę inaczej mają, widzę, te, te modele mają inne podejście.
Mhm.
Strona jest N O F jeden, No F jeden.
Tak, właśnie wysłałeś mi linka przed tym naszym spotkaniem.
Tak jest.
No.
I tam jest sześć modeli, które, które handlują, różne pozycje tutaj otwierają, różne tutaj stanowiska, czy shortują, czy longują właśnie na konkretnych perpach, na kontraktach, na Hyperliquid.
Mhm.
I to, co się oczywiście ciągnie od kilku tutaj dni, no to ChatGPT jest najgorszym modelem, jeśli chodzi o handel.
Mhm.
Przegrał czterdzieści dwa, czterdzieści dwa z czterdziestu pięciu trade'ów i stracił siedemdziesiąt pięć procent już tego kapitału, ale z drugiej strony na przykład Deepsick jest tutaj przodującym, który najbardziej hazardowo gra.
Z Perplexity, tak? I z DeepSeekiem. Mhm.
Więc sam L L M podjął decyzję, że on będzie bardziej ryzykownie grał. Oczywiście się to opłaciło, ale eksperyment pokazuje, że, że te L L M-y nie są jeszcze takie niesamowite, że one będą zawsze zarabiać, że te boty postawione, spromptowane będą zawsze zarabiać.